Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Zaskakująco dobrze, bo zazwyczaj pierwszy wyznaczony w kalendarzu egzamin często się nie odbywał z tego tytułu, że nie było kandydatów, nie było chętnych. Dzisiaj duża grupa i muszę powiedzieć, że poziom też bardzo, bardzo dobry. No widać, że coś ruszyło w tym temacie i dzisiaj naprawdę było to widać.
Zaczęło się od rozwiązywania testów, wiedza o żużlu. 16 osób przystąpiło do tego egzaminu, wszystkim w części teoretycznej się powiodło i po zaliczeniu tego egzaminu była część praktyczna na naszym torze tutaj w Zielonej Górze. Najpierw zawodnicy jeździli na 4 okrążenia ze startu przy maszynie startowej. Musieli zmieścić się w wyznaczonym przez tutaj jury dzisiejszych tutaj licencji w określonym czasie. No i ktoś, komu się powiodło, później mógł przystąpić do dalszej części, by stanąć we czwórkę pod taśmę i mógł się pościgać na 4 okrążenia.
Myślę, że cała grupa gdzieś przez jakiś jeden przypadek nie się upadku, który jakby no, sam się adept zdyskwalifikował. Zielonogórzanie też sobie radzą. Jeden jeszcze musi troszeczkę potrenować, ale tak jak mówię, ogólnie nie chciałbym nikogo wyróżniać, ale ogólnie poziom był dzisiaj naprawdę to chyba od kilku lat jeden z najwyższych.
Cały czas pracujemy. To jest dopiero początek drogi. Chłopcy zrobili pierwszy taki dokument, teraz będą się uczyć ścigać, bo to nie oszukujmy się, uczymy jeździć, uczymy pewnych nawyków, ale no ścigać to muszą się nauczyć podczas zawodów na torze. Także myślę, że to jest początek, a co przyniesie przyszłość, wierzymy, że będzie lepiej. Jest dużo obiecujących chłopców i tych, którzy dzisiaj przystąpili do licencji, ale też tych młodszych, którzy jeszcze w tym roku, mam nadzieję, przystąpią do licencji na 250. Także trzymajcie kciuki.